Jaki jest najśmieszniejszy sposób, w jaki twoi dziadkowie zderzyli się z technologią? Moja babcia Krystyna dostała tablet na 75. urodziny. Spędziliśmy bite 4 godziny, tłumacząc jej, że nie trzeba naciskać ekranu z siłą cegły rzuconej z piątego piętra. Po miesiącu względnego spokoju myśleliśmy, że babcia porzuciła tablet w szufladzie. Aż pewnego dnia dostałam od niej wiadomość na WhatsAppie. Kochanie, znalazłam przepisy w internecie, zobacz, jakie pyszne. Poniżej znajdowało się 58 zdjęć różnych potraw. Wszystkie zrobione z ekranu tabletu, z palcem babci widocznym w rogu każdego zdjęcia, z rozmazanym obrazem i często z fragmentem serialu Moda na sukces odbijającym się w ekranie. Kiedy ją odwiedziłam, z dumą pokazała mi swoje osiągnięcie. Zobacz, założyłam stronę kulinarną. Okazało się, że babcia utworzyła konto na Facebooku i zaczęła publikować wszystkie te zdjęcia z ekranu. Jej profil nazwała Krystyna najlepsze przepisy z internetu smacznego. Najzabawniejsze było to, że babcia odpowiadała na wszystkie komentarze jak na listy. Dziękuję, pani Halino, za miłe słowa. Tak, ten sernik wygląda apetycznie, ale nie ja go zrobiłam, tylko znalazłam w internecie. Pozdrawiam serdecznie i życzę zdrowia dla całej rodziny. Z czasem jej profil zaczął przyciągać coraz więcej osób. Kiedy jej powiedziałam, że jest teraz internetową gwiazdą, uśmiechnęła się chytrze i powiedziała: Myślisz, że twoja babcia nie wie, co robi? Sąsiadka Jadzia pęka z zazdrości, a ten Facebook płaci mi za te, jak to się nazywa, reklamy. W przyszłym miesiącu jadę na wycieczkę do Zakopanego. Sama zapłaciłam. Potem ściszyła głos do konspiracyjnego szeptu. A teraz pomóż mi nagrać wideo, jak robię pierogi. Słyszałam, że za filmy płacą więcej.